Hej, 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 witajcie serdecznie. Ktoś tęsknił, kurde, za Humankind? Mam nadzieję, że nie, ale zobaczmy. Amplifeed. Dobra, no tutaj ogólnie, żeby nie przedłużać, bo chcę po prostu rozpocząć, to zobaczyć to DLC, które kupiłem. Kupiłem bardziej, o powiem tak, wstępnie jako przestroga dla was. <laughs> Poświęcę się tu i zobaczę, co to tak naprawdę jest w tych kulturach Afryki, czy to ma jakikolwiek sens. Dobra, ale jeśli ktoś może chciałby faktycznie kupić, żeby to, nie wiem, wesprzeć twórców albo w jakimś innym głupim celu, to możecie to do 24 zrobić trochę taniej, na Steamie przynajmniej, bo tam kupowałem. Dobra, Egipcjanie to nie wiem, co tu się dzieje. Dawaj nową rozgrywkę. A nie wiem, na 5 żuli. O, już widać dobrze, jak dobrze działa ta gra. Jest mój żul. Faktycznie go tu pamiętam, siema. Tempo. Duże. Faktycznie weźmiemy sobie duże, bo nie chcę, żeby to była jakaś super przeciągnięta gra. Standardowe, zalecane dla 6 graczy. O, doskonale będzie 6. Poziom trudności miasto. No, standardowy poziom. Niech będzie standardowy, bo nie wiem. Wydaje mi się, że komputer tu tak oszukuje w tym, że nie chce mi się to teraz pocić. Za start już, tak, czy nie? A, to jakieś te żule oni mieli. A, bo oni byli ostatnio. Niech może jacyś tutaj nowi się pojawią. Mujin, Wikingowa. Dobra, <laughs> a spróbujemy. <laughs> Biały będzie rządził tymi. O, nawet widać. Pakiet kultury Afryki. Dobra, w takim razie oficjalnie witam was w kulturach Afryki. Jaki jest plan w ogóle? No, chcę sobie wybierać wszystkie, ale to wszystkie te kultury z tego DLC i po prostu zobaczyć, jaki mają sens. Poza tym w tym DLC było jeszcze chyba 3 nowe cuda natury. Nowy cud, który będzie można zbudować. Oczywiście <laughs> spróbuję go zdobyć. I jeszcze możecie sobie wejść na Games Together, coś takiego G2G. No tam link może podrzucę do tego gdzieś tam. To jest taka stronka, z którą właśnie tutaj współpracuje Amplitude. To jest taki ciekawy, ciekawy motyw. Moim zdaniem to jest przyszłość właśnie. To jest bardzo super inicjatywa, w której to gracze decydują o różnych tutaj motywie rozwoju w pewnym sensie, na przykład piszą, co by zmienić, co by dodać, problemy i twórcy tam bardzo fajnie tutaj wykorzystują, tak wiecie, graficznie, tam pokazują na przykład, jak nową rasę tworzą do Endless Space, na przykład jak robili dwójki, to pytali się społeczności, jak mają wyglądać, jaki powinni mieć styl gry i tak dalej. Bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Tam wiecie, głosujecie i możecie kształtować faktycznie grę na bieżąco. <clears throat> I wejdźcie sobie na to Games Together, bo możecie tam odebrać teraz Company of Heroes 2 za darmo, o ile dobrze wiem, i do Humankind jest cud. <laughs> Cud jest do odebrania za darmo również, to też spróbujemy go sobie zbudować. Już nie pamiętam, jaki on był, odbierałem go dzisiaj rano chyba, więc nie pamiętam tego. Dobra, ładuj się gierko, bo przecież No właśnie, i co do Humankind, czy będzie narzekanie? Nie wiem, no, chciałbym wam tego oszczędzić, ale Humankind po prostu mnie strasznie irytuje. Jest ciekawym podejściem na pewno, w wielu aspektach świeżym, ale po prostu jak pomyślicie o tym na dłuższą metę, to wiele systemów albo nie działa, albo jest nieprzemyślanych.
Our universe contains infinite stories,
No.
most of which are about rocks and ice and sub-zero temperatures evaporating.
Tak, daj kamienia, to jest tak. Mogę to ja już to oglądałem, dziękuję.
The race begins.
O.
A new world, a new history, untold possibility.
Nowa historia, nowy świat, nowe bariery, nowe...
There is so much to see, to do, to learn, or, depending on one's preferences, to destroy.
Kurde, to będzie ciężki temat <laughs> do gadania. Nie dość, że przywódcą czarnych będzie biały. To będzie strasznie, kurde, rasistowska seria może się okazać. Muszę uważać w takim razie na to, co mówię. Bo może być przypał tak zwany. Dobra, co tu się dzieje? To jest tak zwana era. Jesteśmy plemieniem nomadów, era. O kurde, on mi wyskoczył tutaj z lasu. Dobry, dobry gościu. I tutaj już jelonek jest. O, jelonka mogłem zmasakrować. A dobra, zabijemy tutaj, jest dzicz. Więc natychmiastowe rozwiązanie to nawet nie ma co. Nie ma sensu jakoś tu się na tym roztegowywać. Dobra, jedziemy dalej, zdobywamy żywność oczywiście, żeby powiększyć nasze plemię. Do góry nie idę chyba, bo tam nie dość, że ten mamut jest, o właśnie.
If you learn nothing else, you could learn what built them.
Jakieś gówno tereny, <laughs> jeszcze tutaj mamut sobie stanął. O, gdzie by tu wejść? Spróbujemy pod górę. No i dupa, bo tędy chyba nie zejdziemy, bo zbyt stromo. W prawo też tak średnio, tędy chyba będę musiał przejść. O, proszę, pojawiło się obok nas jakieś kurde drzewko Mojżesza. Jak oni to nazywają?
We move.
O, i od razu zdobyliśmy gwiazdkę wiedzy i możemy już awansować do kolejnej tej epoki. Dobra. Tak, gwiazdka wiedzy zdobyta. Tu się oczywiście na gwiazdkach, a może tak będę trochę bardziej tłumaczyć, jakby ktoś tutaj nie wiedział w ogóle, co się dzieje. No mamy no cywilizację, musimy ją <laughs> przeprowadzić przez cały czas. Sława jest bardzo ważna, tutaj zawsze się wyświetla sława. O kurde, tutaj komp, widzicie, już zabrał kultury i po osiągnięciu właśnie gwiazdek w pewnej dziedzinie, na przykład nauki, możemy sobie wybrać jakąś kulturę. Wy już byliście, o bla bla bla, Nubijczycy byli, nie? O jest Bantu, Bantu, Bantu. Bantu jest nową kulturą z właśnie dodatku afrykańskich kultur. Zobaczmy, co sobie mają. Aby się rozwijać, musisz dawać tyle, ile zabierasz. Ciekawe, ciekawe. Harmonijne jakieś tam kupodupa, plus 2 wpływów. Liczbę sąsiadując dla terytorium. Ciekawe. Tutaj jak widzicie, każda kultura ma swój taki symbol. To oznacza, że na czym ona się skupia. Nauka, produkcja, pieniądze lub tutaj ekspansja. I za to też będziemy dostawać głównie sławę, jeśli będziemy wykonywać te zadania. Pola Mupia. No tutaj mówi, czy moje czytanie afrykańskiego również będzie pewnie zabawne.
Co to jest? Gospodarka, że bla bla, szeroki wachlarz. Automatycznie ulepsza zwykły posterunek, daje plus 10 do żywności sąsiadującym miastom. Czyli będzie jeszcze szybkie rozwijanko i pionierzy Bagendi. Co oni mają? Koczownicy. Jednostka specjalna gromadzi żywność poprzez walkę i plądrowanie w celu zwiększenia swojej liczebności. Ciekawe. Pionier. Bla bla bla. Dobra, bierzemy oczywiście to plemię. Dziękuję. O, zaraz, bo jak tu wyświetliło, <laughs> widać to. Tak wygląda mój kolo i przewodzi murzyńskim plemieniem. No. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Co tu jeszcze można? +1 do... Aha, dziedzictwo plemienia. Co jakiś czas oczywiście będą wyskakiwać losowe zdarzenia, które trzeba tu ogarnąć. I kim tutaj się chcemy stać? Możemy nasz lud być wytwórnikami, +1 do przemysłu. To nawet nie będę się rozwijać, dlaczego mi się to nie podoba. To jest po prostu... Weźmy wytwórców. Za mały impact ma na przyszłość takie coś. I trzeba teraz zrobić, zająć terytorium. Jak widzicie, tu są te paski, to są tereny. Trzeba to zająć po prostu. Bierzemy sobie ludzia. Kurde, nie polecam nigdzie terenu. Dupa trochę. Dobra, tutaj zrobimy. Tu będzie prawdopodobnie nasza stolica. Markab. Markab kebab jakiś tutaj będzie. Zaraz to zmienimy. Można zmienić nazwę? Cholera. Dobra, kolejna tura.
Ah, the challenges of
Ach, wyzwania młodej cywilizacji.
It's hard keeping up with the neighbors when they have
Ciężko dotrzymać tempa sąsiadom, kiedy oni mają w koło tyle pierdół, a ty nie. Dlatego ich trzeba rozwalić.
Humankind learns quickly that everyone
Dzięki, dzięki, dzięki. Ja już oglądałem ten filmik, dziękuję. No i staliśmy się oczywiście kulturą Bantu. Jak rozumiem właśnie, teraz oni zamienili się w tych naszych pionierów. Dzikie jagody zebraliśmy, tutaj tak zwana osobliwość i dzięki temu jakby ta jednostka zwiększyła swoją liczebność. Widzicie? Oni, to jest chyba specjalna właśnie umiejętność tych Bantu, z tego co rozumiem, że ich zwiadowcy są tacy, że oni zbierają to żarcie i mogą się rozmnażać, <laughs> że tak powiem. W ciekawy jakiś tutaj dziwny sposób. No, rozwiedzimy już tą górę, bo tu pewnie gówno będzie, będę musiał tędy przejść, ale już żeby się właśnie, cofamy się od razu. Jaka muzyka nowa, podobno jest nowy beat, nowe wszystko. Tylko czy jest warte swojej ceny, właśnie. I mamy też, co ciekawe, na premierę chyba tego nie było, ale teraz technologie, znaczy nie teraz, ale już od pewnego czasu właśnie technologie są dopasowane do naszej kultury. Mniej więcej chodzi o obrazki. O, jak widzicie, łucznik jest teraz czarnoskóry, albo wojownik jest taki, albo...
O, właśnie. <laughs> Więc kolory się zmieniają, że tak powiem, od rodzaju mniej więcej regionu kulturowego. Zobaczmy sobie na przykład w przyszłości, <laughs> jak to będzie wyglądać. No, to oczywiście wielkie drzewko tego nauki. Tak, budynki chyba się nie zmieniają, ich wygląd. Właśnie, ale jednostki chyba się zmieniają. Weźcie, pokażcie mi tu jeszcze kogoś. Kurde, no. Oczyszczalnia ścieków. Krążownik rakietowy, no to tego raczej na czarno nie pomalują. Gwardia Narodowa, no i kino, i nie pokaże mi obrazka Gwardii Narodowej. Działo przeciwlotnicze. Piechota, no i widzicie, jak to wygląda. Beka. Muszę wybrać jakąś technologię w ogóle. Weźmiemy może sobie domestykację, ponieważ mamy konie. A dzięki temu będziemy mogli udomowić te konie, że tak powiem, i no, postawić na nich jakąś tam zagrodę czy pastwisko. I można przekształcić posterunek w miasto. Pamiętajcie, żeby to robić, bo
A city means shelter for those who need it, a place to store food, pens for the pigs.
to właśnie miasta są naszymi głównymi tutaj sercami produkcji, kultury, nauki i tak dalej.
It may not be glorious, but it beats sleeping under trees.
No. Lepsze to niż spanie pod drzewem i gdzieś tam pod mostem, wiadomo. Więc robimy sobie tutaj pierwsze budynki. Jak to mniej więcej działa? No tak, że mamy tutaj to miasto, ono zbiera zasoby tylko wokół siebie, więc będziemy chcieli robić budynki, które są ogólnie dostarczają nam różnych bajerów jak wpływy. To jest tutaj na górze są wpływy. Za to robimy głównie dyplomatyczne pierdoły i przejmujemy nowe tereny i pieniądze, za które wiadomo kupimy wszystko, ile wejdzie. I dzielnice, to jest bardzo ważne. Rozszerzamy na przykład te granice miasta, gdzie co i jak, więc tutaj nam tam podpowiada, więc jakby nie warto jakoś myśleć nad tym zbytnio, po prostu ci podpowiada, tu będzie najwięcej żywności i budujesz tam. A produkcja pewnie gdzieś na dole, o, plus 5 do przemysłu byłoby, ale ja na razie chyba gdzieś pójdę w górę, w dupę, w bok, chyba tu, patrzcie, ile tu jest żarcia. Pójdziemy jakoś tak. Tereny później można przyłączyć do tej stolicy, na przykład ten teren, ten teren, pewnie tak też zrobię, żeby powiększyć to miasto i... Bo jak widzicie, tu jest jego granica, nie? I już nawet jak tu bym zbudował dzielnicę, która bierze wszystko wokół, to stąd bym nie brał, no bo to nie mój teren. Więc to jest ważne, żeby to... O Jezu. Wleźli w dupę tutaj, <laughs> kurde, mamutowi.
Off we go. Come over here.
Come over here, tak, już nauczyli się języka. Spryciule. O kurde, tam jelonek Bambi był z kolegą. Mhm. Robię sobie od razu zakład garncarski, bo tutaj zwiększy mi on te wpływy. No, ile kosztuje teraz posterunek? O. Co? Wszystkie punkty ruchu armii. Coś tu zmienili? Nie można tego wymagać, jest większa liczba jednostek? Co? Coś tu chyba pozmieniali z tymi posterunkami. Ja tam nie wczytywałem się dokładnie we wszystkie pierdoły. Ale to co, żeby zrobić...
Co? To oczywiście znaleźliśmy kolejne żarcie, więc powiększyliśmy się, ale to co, ja muszę mieć 4 jednostki, żeby to zrobić? Coś tutaj... Coś mnie oszukują. Nie można tego zrobić, wymagana jest większa liczba jednostek. Z tym się jeszcze nie spotkałem. Nie grałem dosyć sporo w Humankind, więc to dla mnie również będzie ciekawe doświadczenie. Azyl. Azyle to jest takie coś, co spawnuje właśnie najczęściej zwierzątka, nie? O zróżnicowane siedlisko, sporo bogactw do złupienia. I tak też pewnie zrobimy zaraz, zjaramy to. No i możemy oczywiście naszą jednostkę produkować. Czy może muszę mieć jednego ludzika więcej tutaj? Kiedyś można było to robić po prostu za wpływy. A teraz coś zmienili? Jak wiecie, to oczywiście piszcie, nie? Ja tam lubię czytać wasze komentarze, ile wejdzie. To nie ma problemu. Zaraz pójdziemy sobie tak. Załatwimy jelonka. Jest nas dwóch na jednego, to oczywiście. Jelonek nie ma szans. I jeszcze teraz będziemy mogli spalić ten azyl, co da nam jeszcze więcej żarcia, pieniążki i jedną turę zajmie. Tylko musimy poczekać oczywiście w tamtym miejscu. I tu też, dawaj, spalaj to. Garnki się już zrobiły tutaj cudownie. Właśnie, mogę to zmienić nazwę? O, jest. Mucengę? Jakie mucengę? Młucenie chyba. O właśnie. No to my jesteśmy tutaj, nasza stolica Mucenie i jedziemy dalej. Ten obóz zjarany, kolejny ludzik powstał. Wejdziemy sobie do góry. Opracowaliśmy domestykację, bo znaleźliśmy jakąś tutaj osobliwość, czyli tam, nie wiem, narzędzia, kupę kogoś i to nam dostarczyło nauki, więc udało się szybciej wynaleźć tu konie, możemy ogarnąć, obory, co da nam jeszcze więcej bajerów, jeśli udomowimy te konie i konni zwiadowcy, super jednostka. Tylko trzeba ją zbudować. A więc wam jeszcze tu wejdę do góry. Wy tu robicie tego i właśnie w następnej kolejności ogarniemy sobie tutaj wydobycie, <laughs> że tak powiem, koni. Tutaj też już macie jednego kolegę, więc zrobimy tak, jeśli macie, moim zdaniem oczywiście, jeśli macie dwie jednostki, to warto ich rozdzielić. Po co? Oni w lesie są, to trochę trudno tam przejść, ale warto ich właśnie jednego w dół, tu w prawo i zaraz odkryjemy mnóstwo terenu. Co tu dalej? Magazyn zbożowy, jasne. Żarcia zawsze, zawsze warto mieć dużo żarcia. Dzielnica się zbudowała, jak widzicie, pola są tutaj nowe, o, więc ona już wydobywa stąd, że tak powiem, też to żarcie. Znaleźliśmy osobliwość, super. Brakuje kilku. Ty, faktycznie może trzeba mieć aż czterech, żeby tego zasiedlić teren. Kiedyś to było po prostu na wpływy, a może teraz o to chodzi, że Że żeby ograniczyć, bo kiedyś wiadomo, to się zajmowało te tereny i jak tam leci, nie? No nie, spróbuję, dobra, tych spróbuję przetrzymać faktycznie. No. Spróbuję przytrzymać ich do 4 jednostek. Zobaczymy, jak to działa. Szczerze powiem wam, po prostu nie wiem. O, wy możecie tutaj odkryć. I kurde, wojownicy znaleźliśmy, kurde, wojów, to jest dobrze. Wracać do miasta w takim razie. A wy dołem, o, wejdziecie tu już zbierzecie żarcie. Follow me, jak z CS-a, kurde. O, i no właśnie, musimy mieć konie, żeby konnego zwiadowcę zbudować. Jaka muza, to słyszycie? O, tu, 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 tu. Kalendarz, magazyn zbożowy, czyli jeszcze więcej żarcia i możemy zrobić dzielnicę rzemieślnika. No to oznacza po prostu tyle, że specjalne zasoby takie luksusowe, jak tutaj jest Heban, cokolwiek to jest, niestety nie znam. Nie, miecz to strategiczne, ale na pewno coś tu jeszcze się znajdzie. Patrzcie, ile żarcia tego jest. O. I was też, kurde, mnóstwo tych, aż zaczynam tracić pieniądze, bo pamiętajcie, że to jest utrzymanie, nie? Utrzymanie armii kosztuje, oni utrzymanie jeden takiej armii, tych pewnie tutaj, o właśnie 3. I każdy ludzik to jest jeden utrzymania. To nie jest takie hop siup. O, zaraz spróbujemy, zobaczymy, czy będzie 4. Pozwolą mi zbudować. Ale jeszcze decyzje mamy. Decyzje mamy też kulturowe. Co jakiś czas tutaj wydajemy wpływy właśnie na to, żeby na przykład jakby pokierować naszą cywilizację, kulturę w jakimś kierunku, na przykład gospodarki, czy to... Proszę, też zniknęły te chyba wskaźniki. No, ale możemy przekierować społeczeństwo na przykład w bardziej postępowe albo bardziej świeckie, które wierzy bardziej w Boga lub, nie wiem, w naukę, że tak powiem. Porządek albo wolność, geopolityka, czyli też tutaj bardziej centralizacja, że tam nie handlujemy z nikim albo handel totalny i tutaj czy jest komunizm, czy bardziej traktujemy jednostki, może jak ktoś jest good, to super. Co tu mamy? Źródło naszej wiedzy, prawo naturalne albo boskie prawo. Religia, niestety tu muszę potyrać, to jest pierwsze chyba tyranie tak naprawdę w tym odcinku, ale na pewno będzie ich więcej w przyszłości serii. Wiara. Wiara na ten moment moim zdaniem jest bez sensu, kompletnie beznadziejna, nie można dzięki niej wygrać, nie można nic. Syf na kółkach. Dlatego wybieramy to.
Why was this even a question?
No.
Let's keep it simple. We've been here. It's our place.
To nasze miejsce, my tu byliśmy i kolejne możemy wprowadzić, bo te jakby zasady, jak to widzicie na górze, można właśnie odblokowywać co jakiś czas. Tu się ładuje ten pasek i wtedy można stwórz posterunek, koszty przyłączenia posterunku, na razie zrobimy sobie to.
That seems to leave a lot of interpretation of Right and wrong. Not to mention your
No, co ja w ogóle w sumie wybrałem? Legitymizacja. Prawo zwyczajowe, które stanowią podstawę naszych wyroków. No właśnie. I widzicie właśnie tutaj się, tak jak zasady pokażemy, się przesuwa właśnie ten pasek, nie? Czyli jak na przykład jest na środku, to mamy po prostu zadowolenie, im bardziej na przykład tutaj do postępowych, to więcej nauki produkują miasta. Takie dosyć proste bonusiki. Dobra, ty zaraz kończysz te konie i chętnie bym zrobił właśnie tutaj typa od jazdy. Ale zobaczymy jeszcze, ta produkcja się, mam nadzieję, nie zmarnuje, o ile pamiętam. Więc o, tutaj coś jest po drodze. 20 zł, super. Szczególnie, że tracimy pieniądze, więc jakiekolwiek tutaj datki są na wagę złota. Dobra, co z wami? Wy to zbierzecie wreszcie? A, w następnej turze. I kolejne naukowe coś. Ciesielstwo, czyli ścinanie drzewek. Można byłoby łucznika zrobić. Mury. No dobra, weźmiemy to. Produkcja, skład drewna, zawsze spoko. Produkcja jest bardzo ważna. <laughs> To akurat chyba w każdej grze strategicznej uwielbiam produkcję. To jest zawsze mój priorytet. I faktycznie można zrobić tutaj posterunek. I widzicie, podpowiada mi od razu, gdzie na tym terenie można to zrobić. I co się stanie? Czy oni znikną?
By building an outpost, claiming territory is this easy.
Tego się nie spodziewałem, widzowie.
The trick, of course, is keeping it.
Tego nie było kiedyś. To wydaje mi się, że to nie jest tylko dla afrykańskich kultur, ale ogólnie zmienili tą mechanikę, że kiedyś to się po prostu wydawało wpływy i to coraz więcej kosztowało, nie? Wpływów. Zasiedlanie kolejnych tutaj terenów, ale zróbmy od razu tego konnego frajera i przyspieszyć nie mogę. A teraz faktycznie jest to coś pokroju. O, trzeba mieć 4 jednostki jednocześnie i dopiero wtedy będzie można zrobić. Ciekawe. Tymi jeszcze chwilkę tutaj pozwiedzam i też spróbuję ich zbić w jeden z takich, gdzieś tutaj na przykład zasiedlić dużo wodnych terenów. No to tak woda moim zdaniem nie jest zbyt potężna. Tak jak w Cywilizacji 5 była, nigdy nie była zbytnio potężna, tu pola wodne, a w szóstce z dodatkami była super. Dobra, czyli tutaj na razie czekamy sobie, a to mogę przyłączyć już teraz. Gwiazdka epoki odblokowana. Gwiazdki epoki to jest bardzo ważne, zawsze sobie możecie to sprawdzić właśnie. O, klikacie tutaj i macie do wykonania różne zadania. Zawsze to, co wybraliście, że moja kultura Bantu jest teraz ekspansja, no to ekspansja jest zawsze nagradzana bardziej w sławie. Sława jest po to, że to jest taki ogólny miernik. Widzicie, możemy sobie zobaczyć, kto ile ma sławy. I to po prostu pokazuje, jak silni jesteście i jeśli rozgrywka dobiegnie końca w turach, 150 tur ustawiłem, przypominam, to wtedy bierze się pod uwagę sławę. Jeśli macie najwięcej sławy, wygrywacie po prostu. Są też inne zadania, właśnie gwiazdka budowniczego, gwiazdka rolnicza, kultury, handlu, nauki i militarna. Tu mamy też całe podsumowanie i będziemy mieć, jak widzicie, w każdej epoce możemy sobie zobaczyć, jakie gwiazdki osiągnęliśmy, jaką kulturę mieliśmy, te wszystkie bajery.
Są też właśnie czyny, które tylko jedna cywilizacja może zrobić. Właśnie na przykład już ktoś tutaj zabrał te rzeczy, czyli na przykład odkrył wielką rafę koralową lub wodospady Wiktorii. O, wodospady Wiktorii to jest ten nowy cud naturalny z tego dodatku kultur afrykańskich. O, odkryj pismo jako pierwszy, takie różne tutaj. No to zawsze sławy trochę wpadnie. I to jest na przestrzeni całej gry, bo mamy na przykład kolej, nie? Zbuduj cud. Takie to są bajery. Właśnie zaraz może zrobimy sobie faktycznie to pismo, gdzie ono będzie, aż tutaj. No to z shiftem pamiętajcie, możecie sobie kolejkować technologię i w następnej właśnie będziemy robić kolejności pismo. Stwórz własną wiarę. Można sobie na politeizm albo szamanizm. Dzięki. Wiara na plac główny lub na... No ja zawsze brałem to i tak mi się wydaje, zostaje. No, wiara to na razie nie będę się skupiać, jak widzicie, tu się nawracają na naszą kulturę, Boże, religię. No i tak to będzie wyglądać tutaj. Jak coś przyjdzie do tej wiary, to wtedy się wytłumaczy. Opracowano właśnie, będzie można już ścinać drzewka. Skład armii naszej, czyli możemy poborowi, będą tańsze jednostki lub siła bojowa wszystkich jednostek, bo zawodowa armia. No ja sobie dam porządek, mi się wydaje. Zwiększę zasięg, wpływy. No koszty produkcji na jednostkę mi się wydaje bardzo potężny, to jest bonus.
This should improve efficiency and camaraderie, but it'll probably cause a lot of complaints.
No i jeszcze włączymy automatyczną eksplorację i teraz będzie sobie jeździł pan konik. Jako że ma super, to jest idealna jednostka do zwiadu, no bo przecież ma dużo ruchu. Więc to powinno zadziałać. O, i możemy zbudować też dzielnicę specjalną, czyli tutaj obelisk bogów. I taką też dzielnicę sobie gdzieś tu pierdyknę, tylko chyba tutaj na wzgórzu jest i tak jeden żarcia, więc za to też jest chyba tego, kto pierwszy zbuduje takie coś, to dostanie sławę dzięki temu. Więc spróbujmy sobie to zraszować. Tymczasem wy. Kurde, aż tak nie potrzebuję na razie tych terenów. Wiecie co? Dobra, to udało wam się. Na razie jeszcze pozwiedzacie sobie trochę świata. Dobra, was dam na automat. No. Dawaj, automatiko. Wy też się rozdzielcie i automat. Automat. Dobra, i tutaj widzicie rzeka, więc też ciężko będzie tu przełazić. Splądrowanie udane, tutaj żarcie, jelonek jest, będzie można go zmasakrować. Dobra. O, widzicie? Oni już nie mają, czyli jak oni zbiorą żarcie, to ono jest dostarczane pewnie do miasta po prostu. No oni też dostają pieniądze, żarcie do miasta, a oni to jest jako, że ta kultura nasza Bantu ma... Boże, oni kolejnego gościa znaleźli. Niesamowite. To oni mogą właśnie tutaj się mnożyć, jak zbierają żarcie. Ciekawe. Faktycznie do ekspansji całkiem nieźle. O, i są pierwsze tereny kogoś tutaj. Już nawet zajmują jakiś teren. Ciekawe, czy będę go w stanie, w sumie patrzcie ile mam jednostek, czy będę go w stanie tutaj Przygwoździć po prostu, nie? Nawet, kurde, walka w pierwszych tych epokach mogłaby być ciekawa naprawdę. Wyłączę im na razie wszystkim tego i spróbuję tam podleść. A wy w sumie też biegnąć tutaj, zawsze woj byłby w cenie. A ty budujesz sobie, dobra, dalej. Ile to już trwa w ogóle? 25 minut, ja cię sunę, wydaje mi się, jakby to było 2 minuty. Dobra, tyle, więc w takim razie żegnam, muszę się już z wami żegnać, bo przecież nie będzie to trwać 500 lat. Zapraszam tutaj, mam nadzieję, że każdego dnia postaram się wrzucać tutaj coś z tego Humankinda, żeby te kultury Afryki dotegować. No i co, zapraszam do jakiegoś łapkowania, subskrybowania, kurde, bo tam właśnie zawsze się staram coś wrzucić, raz chociaż na 2 dni, a najlepiej każdego dnia. I przede wszystkim komentarze, piszcie wasze opinie na ten temat, co myślicie o Humankind, o tych dodatku do właśnie kultury Afryki, co waszym zdaniem, czy jego cena jest odpowiednia i tyle tak naprawdę. Trzymajcie się, super jest. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Yo.